Ci z Państwa, którzy interesują się historią twierdzy Modlin, dobrze znają zagadki tego miejsca oraz teorię o ukrytych tunelach. Od lat poszukujemy słynnego tunelu z Fortu Ostrołęka, który prowadził od dzisiejszej stacji P K P Modlin do głównej siedziby twierdzy Modlin. W dwa tysiące piętnastym roku próbowaliśmy założyć stowarzyszenie pod nazwą S P M Azowia i od tego czasu bezskutecznie poszukiwaliśmy tego tunelu. Dosyć niedawno wpadły nam dosyć, dosyć ciekawe wskazówki, gdzie ten tunel może się znajdować. Od dłuższego czasu jesteśmy w posiadaniu mapy z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku, e, która, na której są naniesione już, e, pewne poprawki przez wojska Landwery, które zdobyły ją prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Między innymi na tej mapie jest zaznaczony ten tunel. Istnieje właśnie taka legenda, że tym tunelem przemieszczał się po kryjomu do twierdzy Modlin car Mikołaj drugi Aleksandrowicz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w terenie. Mapa jest w skali jeden do ośmiu tysięcy czterystu. Istnieje zdjęcie z tego fortu Ostrołęka, była piękna stacja kolejowa z czwartego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie car Mikołaj drugi Aleksandrowicz złożył wizytację w twierdzy Modlin. Tak więc jest to bardzo ciekawa historia. Nas interesuje znalezienie tunelu do fortu Ostrołęka i jesteśmy na tropie. Tak więc do roboty. Wspólnie z chłopakami z G H P Arsenał idziemy namierzać ten tunel. Trzymajcie kciuki, oglądajcie nasz film, który niedługo opublikujemy z poszukiwań. Trzymajcie się.